Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
I zobaczcie, jakie niebo. Normalnie wrzesień jak w Polsce. Pięknie, słonecznie. Wow! My na szybko z Lunką na spacer, przy okazji na pocztę. Wysyłam komuś bluzeczkę. Później do domku, śniadanko, kawunia, pranko, siedzonko, zużonko pranka, obiadek i praca. Taki dzień ekscytujący. Biorę się za pranie kap, znaczy kocyków i wszystkiego, także chciałabym Wam pokazać ostatnio, jaką kupiłam poduszkę w Primarku, już takie jesienne kolory. Taka o tutaj, także ściągam poszewkę, mam nadzieję, że to mi się w miarę jakoś fajnie dopierze. Tutaj macie cenę. No i też wzięłam takie dwie, one są za 2,50, były za 2,50, też są normalnie do prania, ale był jeszcze taki żółty kolor niby gdzieś na stronie, ale ja go nie znalazłam, także będę musiała się wybrać gdzieś tutaj do naszego Primarka, bo kupiłam jeszcze jedną rzecz, która jest tak piękna, ale która tak śmierdzi, że już Wam idę zresztą pokazać. Zobaczcie, kupiłam taki przepiękny wianek, on w ogóle miał być do pokoju do nas tam gdzie zawsze ten taki króliczek wisiał, trzeba <laughs> zmienić tego króliczka. Ale tutaj, no to oczywiście jest plastik, ja rozumiem, no pięknie to wygląda, moim zdaniem to jest przepiękne. Ale tutaj to normalnie są gałązki jakby z wierzby, no i teraz widzę, że gdzieniegdzie jest takie białe i to centralnie śmierdzi jakby pleśnią, wiecie? Spryskałam to Febrezem, dlatego tutaj przyniosłam do przedsionka, żeby tutaj wywietrzało trochę. No ale tak jak, wiecie, wchodzi się, to nie czuć, ale jak dam nosa, chociaż nie. Chyba przestało w sumie. No jeszcze zobaczę, dam temu jeszcze dzień i zobaczę, bo przepiękne to jest, bardzo mi się podoba. No, także takie coś jeszcze kupiłam i tu jak poczułam w domu, że to wali, to metki nie ściągnęłam. I to kosztowało dychę. Także tak.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light.
No, moi drodzy, u nas zdecydowanie już jesień. Zawsze lubiłam jeździć do Polski we wrześniu, bo cały czas jeszcze pięknie było, słonecznie, nie gorąco, ale bardzo ciepło. A tu o, już chłodno, chłodno, chłodno. Zaraz pójdą grzejniki w ruch. Widzę, pelargonie też już mi przekwitają, muszę poobcinać je, no ale właśnie. Radzio pojechał po papryki, a ja, moi drodzy, będę gotowała.
Jutro czeskie placki ziemniaczane zrobię, a dzisiaj będę gotowała leczo z kiełbasą i ryżem. Jakaś taka, nie wiem, czy nowość, czy nie nowość, dobre oceny ma, także zrobimy, bo widzicie, to są 4 porcje. Nawet nie sprawdziłam kalorii tak naprawdę. 391, spoko. Bo mamy jakąś tutaj kiełbasę Radek kupił, także myślę, wykorzystam to, co mamy w lodówce. Także co? Biorę się za gotowanko. Co wy dzisiaj jedliście na obiad? Dajcie znać, proszę.
Moja żono, co ty wydziwiasz w kuchni?
Już mówiłam.
Jakim ty nożem tniesz? Ten nóż w ogóle ostrzony nie był od nowości.
Już skończyłam właśnie ciąć, bo już jest 300 gramów kiełbasy. Będzie?
Jeszcze 4 gramy.
Parzysz w mordę.
To tyle, co Lunie dałaś. A mi nie dałaś. Też się nastawiałem. No. A propos, byłem w polskim sklepie, kupiłem 4 tymbarki za funta. Nie kupujcie tego gówna, paskudztwo.
Tego smaku akurat, tak?
Tak, paskudny.
O to chodzi.
Zresztą wszystkie tymbarki są paskudne. No nie wiem, no ale mi nie smakuje, także... B.
No i jedzonko już jest gotowe. Pełno, pełno warzyw i na porcję wychodzi około 70 gramów kiełbasy, także niedużo. Reszta to, moi drodzy, samiusieńkie warzywka. Bardzo łatwe w wykonaniu warzywa, tylko po prostu siekamy, kiełbasę podsmażamy. Koniec. Przyjechałam do Sainsbury's jeszcze przed pracą, bo chcę sobie spodnie kupić, takie jeansy, wiecie o co chodzi, ale już wszystko jest jesienne. Wszyściusieńko. Powiem wam, że niektóre, no tutaj akurat jest jakaś zła alejka, ale ładny kolor, ale fajna sztruksowa koszula. Taka nijaka alejka. O, tu jakie ładne. I mój kolor poncho. Jezus Maria. <laughs> O, to bym sobie w sumie jeszcze mogła wziąć do Zanzibaru. A wiecie, że chyba sobie wezmę to do Zanzibaru? No. Zobaczmy, emeczka mi chyba styknie. Ups, 14 funtów. Pokaż się. No pokaż się. A zaraz popatrzę. O, i takie właśnie sobie zawsze biorę do pracy. 14 wezmę. Co ty robisz?
Lodowy pingwin, lodowy pingwin, yeah.
Dobra, mam. Potrzebne mi są bardzo, bo te moje już są bardzo sprane i się zaczęły przecierać.
A wiesz, co będzie za miesiąc?
Czekaj, zobacz, czy to na pewno jest 14.
Czy to jest czternastka? Czy to jest czternastka?
Tutaj. Okej, spoko. To bierem, ale ładny kolor.
To weź sobie dwie pary. To zaraz zniszczysz pewnie.
Nie chcę brać teraz. Bo to są moje spodnie tylko do pracy. Nie noszę ich nigdzie indziej, tylko piorę cały czas.
Weź sobie dwie pary, bo później nie będzie i będzie żałowała, że nie wzięłaś.
One zawsze są. Już miałam chyba 6 par ich. Kupiłam kapotkę i kupiłam od razu też farbę do włosów, będzie mi potrzebna. Ups, także Takie zakupy przed pracą. I 45 funtów mniej w portfelu u Radzia. Tym razem to Radzio zapomniał karty. Jednak.
Sana. Fajnie, co?
Dobra, moi drodzy, znowu ja. Ale jak już widać w mundurku pracowniczym, także idę ja do pracy. Jeszcze tylko jutro mam znowu 2 dni wolnego, także super, lubię te 2 dni. Aczkolwiek być może w czwartek przyjdę na... Chyba muszę się przybliżyć. Na nadgodziny. Ja nigdy nie robię nadgodzin, ale tak sobie myślę o tych wakacjach, wiecie. Także już jedne zrobiłam ostatnio, w piątek robiłam, ale to była induction do pracy, także to nie jest bardzo trudne nic, to po prostu siedzimy w biurze i witamy młodych ludzi, mówimy im, czego od nich oczekujemy, mówimy im o zasadach pracy i takie tam pierdoły, także w piątek to robiłam, ale tak się zastanawiam właśnie, czy teraz nie zrobić znowu. Aha, przesunęli mnie dentystę o jeden dzień, dzięki Bogu tylko jeden dzień, bo mi się zdenerwowała. Dobra, nie ma co gadać, idę, bo muszę sałatkę włożyć do lodówki i jeszcze pewnie zadzwonię do mamy na chwileczkę. Skończyłam się kąpać i akurat zebrałam Radka ten żel do twarzy. Stopy, bardzo lubi te żele i jak jest w Polsce, to sobie zawsze kupuję. I zawsze kupuję tylko jeden, bo później myśli, że znowu pojedzie i nigdy nie kupuje następnego i później marudzi, bo ten akurat jest fajny, fajnie doczyszcza, nic nie zostawia takiego, wiecie, śliskiego na buzi i ten mu odpowiada, ale nigdy sobie zapasu nie kupuje. No i wykończyliśmy już chyba też ostatni żel z The Body Shop. Ten oliwkowy. Miałam chyba dwa je albo trzy w zapasie. On jest po prostu prześwietny, zapach świetny, fajnie się pieni, wydajny, dużo nie trzeba. Tak jak mówię, ten zapach jest tak przyjemny. Jak ja pamiętam, że jego pierwszy raz użyłam i tak sobie pomyślałam, to jest zapach oliwkowy, naprawdę przepięknie pachnie. Także jeśli kiedyś macie szansę taki właśnie zapach sobie kupić, to polecam, naprawdę polecam. Fajny, uspokajający, otulający, zarazem taki też trochę świeży. No ciężko go tutaj, wiecie, do jednej grupy zakwalifikować, ale naprawdę jeden z fajniejszych, z przyjemniejszych zapachów, moim zdaniem z The Body Shop, nienachalny i zdecydowanie, wiecie, dla kobiet i dla mężczyzn. Moja sarenka tutaj sobie leży tak grzecznie, to nigdzie nie wstawaj, bo to czas iść spać, a nie teraz wstawać i randkować, no. O, skończyły się już na dzisiaj randki. Tak, skończyły. Boże, psy to są najlepsze stworzenia na świecie. Najlepsze. Najlepsze, najkochańsze, najwierniejsze. Tak? Pani kocha nad życie. Idziemy spać. No, moi drodzy, jak widać, ja już jestem w domu, ja już jestem po pracy, już jestem nawet wykąpana. Mało tego, zdążyłam zrobić dla Was właśnie film teraz już. Także super, na jutro będzie. Powiem Wam, że miałam taki dzisiaj dosyć ciężki dzień. Dosyć taki... Także cieszę się, że już mogę iść zaraz spać. Jutro rano muszę wstać troszeczkę prędzej, bo mamy mold do zrobienia, także mam Radek na rano umówił. Musimy to jutro zrobić, bo mold jest tylko do piątku, a później tak różnie, wiecie, nie wiadomo, czy będę mogła, czy nie będę mogła, także zrobimy to jutro rano.
I co? W środę idę na zabieg. Środa albo czwartek, mam nadzieję iść na zabieg do Kasi, to Wam więcej o tym opowiem, jeżeli uda się umówić. I jeszcze dzisiaj powiem Wam, że przed pracą mnie zdenerwowali, bo napisali mi SMS-a, ortodonta wysłał mi SMS-a, że muszą mi przełożyć wizytę. I powiem Wam, od razu nerwy, bo no i tak mam 4 dni później niż powinnam mieć, bo nie mogli dać na piątek. Było na poniedziałek, ale zadzwoniłam do nich, nie mogłam się dodzwonić przez 40 minut prawie, ale odebrali i się okazało, że z poniedziałku tylko na wtorek przełożą wizytę, także nie jest źle, cały czas mój dzień wolny. Także tak, to wszystko załatwione. Teraz mi się film tutaj zachowuje, już nawet nie będę czekała, powiem Wam szczerze, żeby on mi się zachował, bo tak jak mówię, jutro rano muszę prędko wstać, także jutro rano wszystko ogarnę. Także dzięki Wam za dzisiaj, pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w jak najlepszym porządku. Jeśli ktoś dotrwał do tej chwili, to niech może zostawi w komentarzu, co ja zawsze mówię, kotka, pieska, piwko, prosecco, no nie wiem. Zostawmy w komentarzu jakiegoś kwiatka. Będę wdzięczna. Buziaki, do następnego razu. Pa, pa.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.